Orędzie Jezusa. Pouczenia miłosierdzia mojego. Ja jestem tym, który jest. Do duchownych, którzy sprzedają mnie za srebrniki. Duch Judasza jest w was, a wy jesteście Judaszami. Mamona wypełnia wasze serca, a kto ma innego Boga przede mną, nie może mi służyć, bo jeden jest tylko Bóg i jednemu tylko Bogu możecie służyć. Wy, którzy odebraliście nagrodę na ziemi, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Wy, którzy napełnicie trzos i gromadzicie na starość, zginiecie i ciałem, i duszą, bo wasza chciwość nie pozwoli wam porzucić dóbr i przełamać serc. Nie zdążycie więc przylgnąć do miłosierdzia mojego. Duch Judasza jest podstępny i kolebie was w swoich ramionach, szepcząc, nic w tym złego. Zaprawdę powiadam wam, z chciwości wielu upadło i poszło na zatracenie. Niedziela Bożego Miłosierdzia, 28 kwietnia 2019. Tomasz, Ruch Iskra z Polski.